Chcesz kupić grę taniej? Nie ma promocji na Steam? Wpadnij i kup grę na Instant Gaming. Link w opisie.
Siemaneczko! Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Reczek, dzień dobry i dobry wieczór. Witam was, kochani, w dla mnie bardzo ważnym, bardzo wyjątkowym filmiku, ze względu na to, że dzisiaj, w dniu dzisiejszym, słuchajcie, będę odpakowywał dwie paczuszki. No, pewnie już po tytule tego filmu doskonale już wiecie, jakie to będą paczki, ponieważ dzisiaj będę odpakowywał, słuchajcie, kartę graficzną, którą sobie kupiłem, czyli RTX 3060. I do tego, słuchajcie, no musiałem do niego dokupić zasilacz, więc też, słuchajcie, dzisiaj stwierdziłem, że wam odpakuję, pokażę wam, cóż to tam fajnego sobie kupiłem, bo nie ukrywam, <laughs> czuję się mega podjarany. Oczywiście doskonale mi znacie, doskonale wiecie, jaki ja jestem, że jak już kupuję jakieś części, jakieś rzeczy, to pierwsze co weryfikuję to na OLX-ie, by kupić to używane. Dlaczego, słuchajcie? Zawsze staram się, żeby uratować produkty, które są już nieużytkowane przez kogoś i że ja bym mógł je sobie zużytkować, spożytkować i tak dalej. Oczywiście tam patrzałem na różne parametry, ludzie wysyłali mi różne zdjęcia tych kart graficznych i tak dalej, więc no śmiało mogę powiedzieć, że prawdopodobnie zrobiłem to bardzo dobry zakup, a to tak okaże się tak naprawdę, kiedy wszystko podepnę do komputera. Pewnie nad tym troszkę czasu spędzę, ale wszystko wepnę do komputera, zrobię to, co trzeba, podziałam tam w komputerze i tak dalej, żeby wszystko chodziło i banglało tak, jak powinno, słuchajcie, więc ja się jaram, jestem mega podjarany, mega podekscytowany, więc ja nie mogę się doczekać, kiedy otworzę te paczuszki. Ale dla mnie, poza tym, jest to też również wyjątkowy film, ponieważ jest to dla mnie w tym momencie pierwszy film nagrany za pomocą nowego aparatu Canon G7 Mark II. Słuchajcie, no wow! Fakt faktem spędziłem nad tą konfiguracją dobre, takie 45 minut, patrzyłem na internecie, jak tam ludzie inni konfigurują i tak dalej, posiedziałem, poprzestawiałem wszystko. Widzę, że się nagrywa, widzę, że jest dobrze, więc no ja jestem zajarany, podjarany i w ogóle. Nie wiem, jak z tłem za mną i tak dalej, więc to się okaże tak naprawdę w postprodukcji, jak to do końca wygląda, czy coś trzeba będzie poprawić, czy też nie. Ja widzę, że ten obraz jest taki płynniejszy, wszystko idzie tak, no normalnie, aż miło się patrzy na ten podgląd kamerki, ale staram się oczywiście patrzeć w obiektyw tak, jak być to powinno. Ja was oczywiście witam w moim salonie, słuchajcie, tulipanki pięknie rosną, więc to dobry znak, słuchajcie, to dobry znak, to znaczy, że dobra atmosfera jest. <laughs> Tak zawsze Tereska mówi, że jak kwiatki dobrze rosną, to znaczy, że dobra atmosfera w tym domu panuje, więc otóż to to. Słuchajcie, no cóż, to jest pierwsza paczuszka.
Tu mam, no, w sumie nawet nie wiem, co tu jest. Czy tu jest jakaś faktura, bo mi się wydawało, że kupowałam od osoby prywatnej, ale zresztą palcie licho. Słuchajcie, mamy zasilacz, jest to w dużej pace. Więc może od tego zaczniemy. Odpakujemy sobie, mam większe nożyczki niż ostatnio, bo ostatnio pamiętam, że szukałem tych większych nożyczek. W końcu, że mnie znalazł, oczywiście po nagraniu się znalazły, bo w trakcie nagrania to już było ciężko, żeby się znalazły, słuchajcie, czy też przed nagraniem. Ale no cóż, no trudno. Ciekawe, czy to jest pudełko od tego, czy to jest jakieś pudełko zastępcze. A! No nic, tniemy, słuchajcie. Cyk, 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 cyk. Zobaczmy sobie, co tutaj. Czy to jest naprawdę jakaś fakturka? Tak, a no tak, bo facet pisał, że przecież on ma fakturę do tego zasilacza. Tak, ma fakturę, zobaczcie, więc dostałem nawet fakturę, czyli ona jest na gwarancji. Jeśli chodzi właśnie o ten zasilacz, jest na gwarancji, w razie czego, gdyby coś się stanęło. Bardzo miło i bardzo fajnie, że chłopak podesłał mi również fakturę, którą zakupił razem z zasilaczem. Niestety go zmieniał, czemu nie wytłumaczył się w sumie, nie pamiętam. Czy on sprzedawał? On chyba komputer sprzedawał, mi się wydaje. Możliwe, że tak było. Uwaga, odpakowujemy. O, i mamy... Jakie to jest ciężkie w ogóle. I mamy to, kochani. Mamy nowiutki, nowiutki zasilacz, słuchajcie. Jest ten Cooler Master, jest to wersja Gold 750 V2 Full Modular. 5 lat gwarancji. Patrzę na to, że facet kupił w 2022 roku, to możemy jeszcze ładnie pociągnąć sobie ten zasilacz. Cieszę się. Na pewno bardziej będę się cieszył oczywiście z karty graficznej, ale no kurczę, nowy zasilacz, nowy sprzęt do komputera, oczywiście stary będę sprzedawał. Ale no... Mamy zasilacz. Coś nowego do komputera. Ja zawsze się jaram wszystkim nowym czymś do komputera. Z tego co ja wiem, nie wiem czy... Bo ktoś mi pisał, że mój zasilacz aktualny i ten to będą jakieś dwa różne. No jestem ciekawy, jak to będzie finalnie wyglądać, więc pewnie troszkę my to zajmę. Ale mam nadzieję, że jakoś w miarę to pójdzie. Jak to się otwiera? Tu się otwiera. O, mamy to. Pierwszy wam pokażę, słuchajcie, uwaga, uwaga, uwaga. Ale dobrze zabezpieczone, słuchajcie, zarąbiście. Uwielbiam, jak są produkty bardzo dobrze zabezpieczone. Ja sam jak wysyłam, no ja ostatnio wysyłam przeważnie ubranie, ostatnio sprzedałem spodnie. I no to też faktycznie karton, słuchajcie, od butów zapakowałem 3 rodzaje spodni, bo akurat jakaś kobitka kupiła 3. Spakowałem całe, obkleiłem taśmą, tam powkładałem, wiecie, takie zabezpieczenia, żeby nic nie stało w trakcie transportu. Okej, mamy jakieś Trytytki i śrubeczki. Mamy w pip i na Z kabli, więc będę musiał i tak, i tak to wszystko poogarniać, przeanalizować i zobaczyć, jak to dobrze wpiąć, żeby to wszystko poszło dobrze. Tak jak mówię, no kablów mama i mama. Więc tu będzie roboty, a roboty. Więc tuż po nagraniu tego odcinka biorę się za komputer, odpakowuję go, rozbieram, znaczy odpakowuję, rozbieram go na części tak naprawdę pierwsze i będę sobie z nim działać, więc kabli mamy bardzo dużo pod dostatkiem. Mamy instrukcję obsługi, albo instrukcję czegoś. A po polsku może coś? Chłop tu będzie czytać instrukcję obsługi. <laughs> Ty, no nie ma, a jest polski, do elegancko. Pięknie, mamy po polsku to najważniejsze. No i mamy sam zasilacz, słuchajcie. Wow. Ale on jest masny. Tak on się, słuchajcie, prezentuje. Maśniutki. O, tu mamy te wszystkie piny, nie piny. I tu mamy faktyczny zasilacz MVE Gold 750V2 Full Modular. I jest to firmy Cooler Master, więc słuchajcie, nowy zasilacz się szykuje, więc stary, no pewnie pójdzie na sprzedaż, więc bardzo w dobrym stanie uważam i wszystko tam jest git. Więc tamten wypadałoby wyczyścić, oczyścić i tak dalej i również sprzedać. Pewnie za jakieś tańsze pieniążki, no bo nie ukrywajmy, tamten zasilacz był no po prostu tańszy. Więc to to. I tu mamy, jeśli chodzi o zasilacz, ja pakuję sobie te kabelki wszystkie do środeczka, bo się tym zajmę, słuchajcie, tuż po nagraniu. Tak jak wam mówiłem, rozbiorę komputer i tym się, słuchajcie, zajmę. Wiecie co? Ja wam to nagrywam tak naprawdę przed majówką. Więc myślę, że już na majówkę już będę miał przygotowany komputer, więc pewnie kiedy oglądacie już ten materiał, to już pewnie śmigam na tym nowym sprzęcie, więc no. <laughs> Się jaram, cieszę się bardzo, że akurat na majówkę fajnie się złożyło. Wiecie, będę miał troszkę więcej wolnego czasu, więcej ponagrywam filmików i tak dalej, więc mega się cieszę. Potestuję, posprawdzam i po prostu mam nadzieję, że wszystko będzie hulało i dobrze chodziło. A teraz możemy śmiało przejść, słuchajcie, do kolejnej paczuszki. Jest to kolejna paczuszka i w nim mamy to, co jest najważniejsze. To, o czym pragnę od dłuższego czasu. I słuchajcie, no nie wspomniałam tego na samym początku, ale to dzięki wam. Dzięki wam, widzom, wszystkim wspierającym, donatorom, wszystkim widzom, bo tu też oczywiście chodzi o reklamy na YouTubie, to dzięki wam wszystkim udało mi się w końcu uzbierać pieniążki, by kupić kartę graficzną, kupić zasilacz, kupić monitor, kupić otóż to ten aparat, więc słuchajcie, to wszystko dzięki wam, więc bardzo wam za to dziękuję. No i mam nadzieję, że dalej będziemy się rozwijać tak, jak się rozwijamy, małymi kroczkami, bo dobrze wiecie, że my, znaczy mój kanał rozwija się bardzo powolutku. Jakby, czy ja oczekuję cudów? No nie, słuchajcie, jest jak jest, słuchajcie, nie ma co narzekać. Mam naprawdę fajnych widzów, więc no...
Nie mogę narzekać. Brońcie Panie Boże, nie mogę narzekać, bo naprawdę widzów mam bardzo fajnych, takich sympatycznych, empatycznych. My normalnie wszyscy to ziomeczki, wiadomo, więc no, takich widzów się na co dzień nie spotyka, więc to jest mega, mega fajne. A, widzę już go! <laughs> Widzę go! O! Czekajcie, może utnę jeszcze tutaj. Będzie mi na pewno zdecydowanie... O, prościej, no właśnie. Uwaga. Mamy to. Hop. Oh yeah. <laughs> O nie, nie wierzę, że to się w końcu udało. Oh yeah. Jakie to jest wielkie bydle w ogóle. O wow. Zajebiście, słuchajcie. Otóż to jest GeForce RTX 3060 od firmy Gigabyte. Słuchajcie, więc jaram się jak głupi. No dobra, odpakowujemy. Wow, ale to jest profesjonalnie zapakowane. Bo kurz się trochę nazbierał już. Ale to wygląda sztos. Jak to fajnie się mieni. Słuchajcie, jak patrzę na podgląd aparatu Gigabyte. Słuchajcie, dobra, pokażę wam jako pierwszą. Uwaga, uwaga, otwieramy, otwieramy. Nic nie widzę. Widzę karton czarny przed sobą. A wy co widzicie? Też widzicie czarno? <laughs> No dobra. To let's go, słuchajcie. Wow. O kurczę. I to tak jeszcze fajnie zapakowany jest. Mam oczywiście instrukcję obsługi lub ulotkę, ale uwaga. O wow. O kurczę. I jak ona ładnie wygląda. Pakowuję z tego już opakowania. O wow. Że ona wygląda, jakby nie była używana w ogóle. Słuchajcie, mamy to. Mamy w końcu nową kartę graficzną. O ja pierdzielę.
Nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to, że w końcu po tylu latach działania na YouTubie mogłem sobie sprawić, po 6 latach bodajże, z tego co pamiętam, 6 lat temu był ostatni unboxing karty graficznej, którą mam aktualnie, czyli GTX 970. Tak teraz po tych 6 latach mogłem sobie sprawić taki prezent za ponad bodajże 1200 zł. Oczywiście wersji używanej. Jest to RTX 3060 od marki Gigabyte. Wow. No to musi zarąbiście wyglądać w komputerze już. Tu mamy, o, blokadę na piny ma tutaj, z tego co widzę. Takie cudo. Więc super, fajnie. Podoba mi się. No słuchajcie, no jestem podjarany, no musicie mi wybaczyć, ale kurde, kto by się nie jarał nowym sprzętem, dzięki którym no moje filmy będą na pewno wiele lepszej jakości, bo myślę, że sobie będziemy śmigać na ultra, chociażby w ETS-ie i w innych grach. Ale słuchajcie, no cieszę się, cieszę się mega i po prostu jestem zakochany w tym nowym sprzęcie, słuchajcie, bo liczę na to, że naprawdę zrobi to taką rewolucję, jeśli chodzi o komputer, chodzi o gry komputerowe, że wiecie, będą one troszkę lepiej wyglądały, będzie to wszystko płynniej chodziło i tak dalej, więc no jaram się mega fest i mega się cieszę, że to dzięki wam, dzięki widzom mogłem sobie taki prezent po prostu sprawić, więc za to wam ogromnie mocno dziękuję. Słuchajcie, to byłoby wszystko. Tak jak widzieliście, nowy zasilacz, on bodajże kosztował około 400 zł, do tego właśnie karta graficzna 1200 zł i za 1600 zł mogłem sobie sprawić taki cudowny prezent. Oczywiście do tego monitor, którego unboxing już mogliście widzieć na moim kanale. No, a teraz mamy właśnie kartę graficzną i zasilacz. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Ja się jaram, ja się mocno cieszę i bardzo, ale to bardzo wam dziękuję, bo nie wiem, w jaki sposób mogę jeszcze wam podziękować. Po prostu dziękuję wam ślicznie za wsparcie kanału, za donaty, za to, że oglądacie moje filmy na YouTube, bo to też dzięki temu mogłem sobie sprawić właśnie takie super rzeczy, więc bardzo wam za to dziękuję. No i co? Widzimy się już w kolejnych filmach, mam nadzieję, że już jakościowo na pewno jest o wiele lepiej. No i co? No, pójdę zaraz sobie to montować, więc pewnie już od majówki wy to widzicie ten filmik zdecydowanie później, bo no jakoś tam kolejność musi być. Ale już mam nadzieję, że od majóweczki ciśniemy z nowym sprzętem i już jest na pewno o wiele, wiele lepiej. Słuchajcie, ja będę się z wami żegnać, mam nadzieję, że podobało się tak. Łapeczka w górę mile widziana. Dajcie znać, jak w tym kadrze, czy wszystko jest w porządku, czy fajnie to wygląda, bo słuchajcie, trochę się bawiłem tymi ustawieniami, więc mam nadzieję, że wygląda to przepięknie, więc o tym, na tym mi będzie na tym mi mega mocno zależało. Słuchajcie, dobra, ja już lecę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Pa, pa!